Cześć, witajcie w materiale z gry The Surge. To jest nowa produkcja studia Deck 13. To jest niemiecka firma, która współtworzyła grę Lords of the Fallen z polskim CI Games. Tak naprawdę Deck 13, deweloperzy z Deck 13 byli tak jakby wykonawcami, ponieważ wszelkie decyzje kreatywne zapadały właśnie w CI Games, a projektanci z Deck 13 wprowadzali to wszystko w życie i teraz jakby te dwie firmy rozstały się i CI Games pracuje nad Lords of the Fallen 2, jak pewnie wiecie, natomiast Deck 13 przygotowuje właśnie, właściwie już przygotowało, bo to już premiera The Surge będzie miała miejsce 16 maja, więc już tak naprawdę ta gra jest w pełni gotowa, teraz jest tylko kwestia poprawek, balansu, dopracowania ostatnich szczegółów i tak dalej, i tak dalej, bo premiera za pasem. Ale cóż to jest oczywiście, jak już, ja może jeszcze nie, ale zaraz zauważycie, że to jest też gra z tego podgatunku czy gatunku rodzaju gier, które można nazwać Souls-like albo Soulsborne, czyli w każdym razie gier inspirowanych Soulsami właśnie. Ja teraz jestem w takiej bezpiecznej strefie, gdzie mam chociażby stanowisko medyczne. Tutaj wchodząc, zresztą mogę to zrobić, bo i tak teraz wczytałem save'a. Tutaj odzyskujemy życie, jeżeli użyjemy tego stanowiska i też levelujemy postać, wydając złom, który zbieramy podczas rozgrywki, czyli odpowiednik dusz z Soulsów właśnie. Tutaj możemy też sobie montować różne implanty i to są takie jakby, no po prostu ulepszenia. Nawet nie takie jakby, a dokładnie i dosłownie ulepszenia, które zwiększają nam statystyki, czy pozwalają tam na przykład ten implant pozwala wyświetlać paski zdrowia wrogów. I takie tam różne znajdujemy właśnie ulepszenia, potem je tu sobie montujemy. Tutaj mamy stację montażową, w której możemy wytwarzać kolejne elementy do naszego egzoszkieletu. Ja nie mogę, bo nie mam wystarczającej ilości złomu, żeby to stworzyć. Tutaj widzę, że 900 aż potrzeba. Ja niestety wydałem wszystko teraz na levelowanie. A tutaj możemy ulepszać sobie obecne jakby wyposażenie. Wymontowany tłok, czyli teraz moją główną bronią jest tłok. Chociaż otoczka jest, można powiedzieć, futurystyczna i science fiction, to jest to takie, jakby to powiedzieć, science fiction zezłomowane science fiction.
Look out for your fellow workers. They look out for you.
W sensie głównie tu walczymy bronią białą, jak widzicie właśnie, co teraz mój bohater trzyma w ręku. Na razie nie spotkałem żadnej broni palnej, chociaż to jest początek gry, jakieś niecała godzina gry za mną, więc być może, że potem jakaś tam broń palna się pojawi, ale w każdym razie podstawą jest walka wręcz, tak jak w Soulsach. Okej, dzięki za wskazówkę. Więc można by, tak na początku myślałem sobie, że skoro to będzie gra science fiction, może będzie większy nacisk na broń palną. Natomiast do tej otoczki takiej, do tego świata bardzo pasuje jednak to, że właśnie broń biała, bo to jest takie trochę powrót do średniowiecza, ponieważ ten świat jest zupełnie zniszczony, taki i faktycznie walczymy tym, co możemy znaleźć dookoła. Jednym z wyróżników tej gry w stosunku do innych gier, takich właśnie Soulsopodobnych, no wstawaj pan, jest to, że możemy celować podczas walki w różne części ciała przeciwników, czyli teraz widzicie prawa noga, głowa, prawe ramię i jeżeli coś jest podświetlone na żółto, to oznacza, że ta część jest chroniona pancerzem bardziej i no, celowanie w nią nie będzie zbyt opłacalne. Jeżeli coś jest na niebiesko, tak jak głowa w tym przypadku, no to w to opłaca się uderzać jak najbardziej. Mamy cios lekki pod R1, pod R2 czy RB, czy R, RT, jak to jest na Xboxie, nieważne. Gram teraz padem od PS4 na PC, bo to jest wersja PC-towa preview. I mam też, widzicie, gromadzimy energię, wykonując chociażby cios wykańczający, czy coś w tym stylu. Bardzo brutalny, całkiem efektowny. O, możemy nawet kopać, grać w piłkę czyjąś głową. Hura, no właśnie. Potem pokonany się spala, nie wiem czemu, pewnie jego egzoszkielet do tego prowadzi. Ale właśnie takim wyróżnikiem... Widzę, że mi się czas kończy. Po prawej stronie widzicie utracony złom. Czyli mogę go odzyskać, ale nie chcę, mam 40 sekund na to, ale nie chcę tam biec, bo jeżeli pobiegnę, to no, zbytnie szarżowanie w grach tego typu wiemy, jak się kończy. Okej. Wykonanie tej egzekucji jest ryzykowne, bo jakby cały czas to nie jest tak, że ten przeciwnik jest zupełnie ogłuszony i nie może zareagować w ogóle. A, dobra, czyli też ciekawa sprawa, którą teraz dopiero zauważyłem. Zauważcie, że pokonałem tego przeciwnika i ten czas jakby potrzebny na odzyskanie złomu się zwiększył, więc to jest trochę inna mechanika też niż w Soulsach, gdzie możemy, kiedy chcemy sobie odzyskać nasze dusze utracone. Tak tutaj jest to trochę inaczej i kiedy wykonam egzekucję, to tak jest, znowu mi wzrósł ten czas, zauważcie, że znowu 45 sekund do odzyskania mojego złomu utraconego wcześniej. Fajna sprawa, fajne urozmaicenie. Ogólnie, kiedy tylko zacząłem grać, to od razu dało się poznać, tu jest mój złom. Tak jest. No i trochę go odzyskałem, mam teraz 1000 ponad, więc mógłbym już teoretycznie stworzyć jakiś element ekwipunku i chyba to teraz właśnie zrobię. No bo czemu nie? Tamci przeciwnicy już w tym tunelu są trochę ciężsi do pokonania. Więc jeszcze wam pokażę, bo pierwszy rodzaj przeciwników, jakich spotykamy w The Surge, to są takie oto robociki, drony. Nie są zbyt trudne, mają dosyć proste ciosy do ogarnięcia. Ale tak jak zawsze w grach tego typu, kiedy mamy do czynienia z kilkoma przeciwnikami naraz, to jest troszkę trudniej. Ale no nie jest to nic, z czym nie da się sobie poradzić. Jeżeli graliście w jakiekolwiek gry właśnie Soulsa podobne, to w The Surge od razu się poczujecie bardzo, bardzo dobrze, bo też sterowanie jest bardzo intuicyjne. Podoba mi się też taka, jakby to powiedzieć, płynność tych ruchów i ciosów bohatera. Wszystkie są takie odpowiednio ciężkie, powiedziałbym, i pasują do tego naszego egzoszkieletu.
Shouldn't you be at your designated worksite?
Okej, więc weźmy sobie stację montażową i może... Co możemy tu zrobić?
Nogi albo nosorożec ramiona. Impet, szybkość ataku minus 4, chyba tego nie chcę. No nie wiem. W każdym razie możemy zdeponować złom. Przykładowo stworzę cokolwiek. Aha, nie mogę jeszcze skonstruować, bo jeszcze mam tam, widzę, jakieś inne elementy. Dobra, no to by było na tyle. Więc może ulepszymy sobie chociaż coś, może broń? Nie, bo też wymaga jakichś dodatkowych regulatorów moczu czy stopów wolframu. Ha, no nic. Trudno. Ale to też widzieliście teraz, że zdeponowałem złom.
Come back anytime. Take care.
To znaczy przerzuciłem go do stacji montażowej. Więc mamy sposób... Oho. No, czyli tego jeszcze nie wiedziałem. Wystarczy użyć stacji montażowej, żeby wrogowie się odrodzili, a nie tylko stacji medycznej. Więc dziwnie. No, proszę. Ale i tak muszę wrócić teraz, bo... Chociaż nie, mogę się uleczyć. Aha, zapomniałem, że mam leczenie. Pod przyciskiem B są takie jakby powiedzmy no, mikstury. Kiedy uderzę przeciwnika w nogę, to też fajnie, że on tak na chwilę kuca, więc to też ma znaczenie, w co go uderzymy. Możemy też uderzyć w ramię, czasem jeżeli dobrze wycelujemy. Możemy też odciąć jakby konkretną część przeciwników. Jest oczywiście blok, którego nie używam, nie wiem czemu, rozgadałem się. I w każdym razie, kiedy odcinamy konkretne części, to potem możemy je sobie zdobyć, gdybym odciął jakby ramię trzymające tę broń tego przeciwnika, mógłbym ją potem w niektórych przypadkach przejąć. No, więc jest tu parę takich urozmaiceń, bo wiadomo, że gry tego typu zawsze będą w jakiś tam sposób podobne. Są też uderzenia od tyłu, oczywista oczywistość. Więc tak, takie gry są do siebie podobne w wielu aspektach, chociażby no przede wszystkim w walce. Ale fajnie, że właśnie The Surge, wydaje mi się, że nawet bardziej trochę niż Lords of the Fallen, no też dużo robi to, że jednak jest otoczka zupełnie inna, bo nie mamy znowu fantasy. Mamy natomiast coś takiego futurystycznego, takie ciekawe science fiction dosyć. Chodź tu na chwilę, zwabię cię. Mam nadzieję, że nie przyleci mi tu dwóch naraz. No chodź za mną. Więc tak, jak zacząłem mówić, fajnie, że ta gra sporo urozmaica. Właśnie ten system celowania jest całkiem ciekawy. Natomiast, ups. Natomiast co jest nieciekawe, to system rozwoju postaci, przynajmniej na razie. Być może potem to się jakoś trochę zmienia, ale nie możemy inwestować punktów z tego, co zauważyłem, w różne cechy, tylko po prostu levelujemy sobie postać na kolejny poziom. Mam nadzieję, że to później będzie troszkę bardziej rozbudowane, bo tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak build, nie inwestujemy w żadne konkretne atrybuty. Zobaczymy, jak będzie później.
Są oczywiście uniki, jest pod X-em na padzie od PlayStation, więc tak jak mówiłem, jeżeli ktoś raz grał w gry tego typu, to jakieś Soulsopodobne, Souls-like'i, to i The Surge od razu przypadnie mu do gustu, a ta gra ukaże się na PC-cie, Xboxie One i PS4, więc na tych wszystkich głównych platformach. Więc fajnie, akurat jesteśmy po premierze ostatniego dodatku do Dark Souls 3, więc to może trochę w oczekiwaniu na kolejne produkcje From Software będzie można potestować sobie The Surge. Okej. Tu jeszcze nie byłem, więc warto się rozglądać, bo oczywiście w różnych miejscach mogą się czaić sekrety. Czy to będzie skrót? Tak jest, to będzie skrót. Nawet jeszcze tutorial mi podpowiada, że szukaj skrótów do centrali. Ale nie chce mi się tam wracać, bo jak wrócę, to znowu mi się odrodzą wrogowie. Chociaż z drugiej strony, nieważne. Tutaj widzę, jeszcze jest w miarę bezpiecznie. O, już jakbym nie uważał. Kurczę, atakując z wyskoku. Ten widzę, oho, czyli ciekawe, co robić w takich przypadkach. Widzę, że ten koleś nie ma ani jednej niebieskiej części ciała, więc będzie cięższy do pokonania z automatu. Nie chcę umierać. Możemy ładować cios silny, przytrzymując prawy trigger. Wtedy zadajemy oczywiście mocniejsze obrażenia. Ten koleś na szczęście jest powolny, ale już trudniej go pokonać, bo właśnie każdą część ciała ma osłoniętą. O, efektowne wykończenie mi się trafiło. Szkoda, że akurat <laughs> jesteśmy w takim ciemnym miejscu, że niewiele widać było z tego. I zdobyłem kolejny schemat. Schemat ramion egzoszkieletu. No i tak to wygląda. Właśnie tak zdobywamy loot, że on wyskakuje jakby z pokonanych wrogów. Cześć, kolego. Pięknie. Nie możemy też przeszarżować z liczbą ciosów, bo ten zielony pasek pod paskiem zdrowia to jest coś w stylu staminy. Nie możemy sobie pozwolić na zbytnie przeszarżowanie i zużycie zbyt dużej ilości staminy, bo potem nie będziemy mogli blokować ciosów. Tędy mogę przejść? Nie, tędy nawet nie da się przejść, więc jeszcze jeden przeciwnik. I tak. Pierwsze wrażenia są naprawdę pozytywne. Mi podobało się też Lords of the Fallen, co może tak dla... Niech to będzie taki wyznacznik, kiedy słuchacie tej mojej opinii o The Surge. Ale The Surge podoba mi się przynajmniej na razie nawet troszkę bardziej. Być może to dlatego, że właśnie już bardzo dużo, jednak aż za dużo tej otoczki fantasy w tych Soulsopodobnych grach, więc takim miłym odświeżeniem jest przejście w taką zupełnie, zupełnie inną otoczkę, czyli futurystyczną science fiction.
No bo to stwarza dużo fajnych możliwości, jeżeli chodzi o uzbrojenie, ekwipunek, sam świat, też otoczenie, więc to jest samo w sobie trochę ekscytujące. Tylko zobaczymy, jak będzie z levelami, bo jak na razie te poziomy, chociaż są skróty oczywiście, to jest fajna rzecz i zawsze bardzo lubię odkrywanie skrótów w grach typu Dark Souls. Natomiast te lokacje są na razie takie troszeczkę, no mamy tu wszędzie skrzynie, kontenery, dookoła szare budynki. Ale i tak jest coraz lepiej, jest jednak jakby w ramach tego takiego w miarę monotonnego, można by powiedzieć, stylu graficznego i otoczenia świata, jest jakaś tam różnorodność jednak w miarę tego, jak się przemieszczałem od początku. Więc jest tu też szansa na to, że im dalej też będzie coraz bardziej ciekawie pod względem lokacji. Ilu tych przeciwników? Ło, ale wyskoczył. W nogę go uderzmy. Znowu prawie przeszarżowałem. Jeżeli chodzi o bronię, to oprócz tego, co mam teraz na sobie, czyli takiego dłuta, później zdobywamy też przeróżne rodzaje uzbrojenia, nawet topory są dwuręczne i takie bronie właśnie typowo powiedzmy, które pasowałyby raczej do średniowiecza, ale po prostu zmontowane ze złomu. Tutaj jeżeli w niektórych miejscach możemy robić tak zwane przeciążenie i to skutkuje, że właśnie otwieramy różne przejścia i bramy. Więc przejdźmy sobie tutaj. Chociaż tam jeszcze widziałem, że można pójść dalej, więc to jest właśnie przykład tego, że nie jest to zupełnie liniowe i bardzo dobrze. O, wszyscy ci przeciwnicy bardzo na razie są łatwi do odczytania, że tak powiem. Jedyny taki niebezpieczny atak to jest ten nagły wyskok taki do przodu, który trochę... No, on jest tak nagły, że czasem trudno wykonać unik w odpowiednim momencie. Ale no widzicie, no, bardzo powolne zamachy i bardzo czytelne są te ich ataki, więc właściwie wszyscy wrogowie, roboty tak samo mają dosyć czytelne te swoje szarże. Wow. No, nie wygląda może to zbyt ładnie z bliska, bo widzieliście może te rozpryski krwi były dosyć takie, no, poszarpane. Ale jeżeli chodzi o samą oprawę graficzną, to jest nieźle. No jest to poziom, myślę, trochę nawet lepszy niż w trzecich Dark Soulsach, jeżeli chodzi o technologię oczywiście. I działa przede wszystkim bardzo dobrze, chociaż to jest wersja niekompletna, bo to jest wersja tak zwana preview. To jeszcze nie jest finalna, pełna wersja. Nie ma tu całej zawartości nawet. Więc nawet na tym etapie ta gra działa bardzo dobrze na karcie graficznej GTX 970, co nastraja optymistycznie, że skoro preview build działa płynnie, to i pełna wersja raczej nie powinna sprawiać problemów, więc fajnie. Nie wiemy jeszcze, jak działa wersja konsolowa. O, otworzyłem sobie kolejne przejście.
No i cóż, pędzimy dalej. Tutaj jeszcze widzę, chyba wejdziemy do kolejnego budynku. Bardzo podoba mi się też właśnie design tego naszego pancerza, szkieletu. Oho, czyżbyśmy, tak jest, otworzyliśmy kolejny skrót, więc to też jest właśnie fajne, że jest takie pod tym względem podobne do Soulsów. Często są te skróty. Może nie tyle często, co wiecie, o co mi chodzi. Eksplorujemy sobie, eksplorujemy przez ileś tam minut i nagle pyk, mamy skrót do pierwszego ogniska. Więc tego mi troszkę brakowało w Lords of the Fallen, takiej właśnie skrótów różnych i odkrywania ukrytych przejść, dzięki którym mogliśmy trafić do tak naprawdę do bezpiecznych miejsc, z których potem kontynuowaliśmy rozgrywkę.
Welcome, Warren.
No cześć. Jesteśmy tutaj, tu się możemy uleczyć, w sumie mogę to zrobić, czemu nie. I tutaj już odzyskujemy, że tak powiem, apteczki. Nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie. Przetwarzanie zepsutych części. Nadal nie możemy nic stworzyć z tego, co... O, jednak mogę. Mogę stworzyć na przykład ramiona. Mogę też stworzyć inne ramiona. No nic, może sobie ulepszymy coś jednak. Nie, nie mogę. No więc wytwórzmy coś na próbę. Skonstruuj. Ok, jedna rzecz zrobiona, więcej nie mogę. Więc cóż, otworzymy ekwipunek, wciskając share na PlayStation. Nie wiem, jak options chyba w normalnym przypadku. Przygotowane schematy, komponenty. Więc ekwipunek jest dosyć standardowy, że tak powiem. Parametry mamy tutaj. No i właśnie to jest to, o czym mówiłem. Nie ma tu takich, zauważcie, statystyk typowych, jak w grach tego typu. Siła, zręczność i tak dalej. Jest po prostu zdrowie, obrona, obrażenia, energia. Czyli no, wygląda mi na to, że po prostu nie będzie tutaj za bardzo podnoszenia konkretnych statystyk. Czy ja stworzyłem dwa takie same przedmioty? No nic, trudno. To mi się podoba, jak się fajnie zmienia wygląd. I co ciekawe też możemy sobie... No, czyli na konkretne, na lewą nogę jest, musimy stworzyć osobny przedmiot i osobny na prawą nogę, więc ja teraz <laughs> wyglądam trochę w niekompletny sposób, ale bardzo fajnie jest ten design.
Please remember, safety at work is our highest priority and should be yours.
Im bardziej będziemy się rozbudowywać, tym bardziej będziemy wyglądać jak jakiś mech z Titanfalla w wersji mini. Zobaczcie, no bardzo fajnie to wygląda. Wygląda trochę jak Loaderbot z Borderlandsów. No cześć. Sterowanie jest bardzo płynne pod tym względem też, że możemy wykonać unik praktycznie, no może nie podczas zamachu, Ale nigdy nie czujemy, że straciliśmy na zbyt długo kontrolę nad postacią, że tak powiem, podczas walki. No, no. Widzicie, bardzo łatwo odczytać te szarże tych robocików niebieskich, ale no znowu nie będę narzekał, bo to jest początek, że tak powiem, przygody tak naprawdę. I to by było na tyle z gry The Surge od studia Deck 13. Dajcie znać, jak wam się podoba. Pełna wersja debiutuje, jak powiedziałem, na początku 16 maja, więc wtedy będzie też u nas zapewne recenzja pełnej wersji. To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.